Cheat on your man, homie. Ah, I tried to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Please!
Cześć wszystkim, z tej strony Junior, witam was w kolejnym odcinku z gry F jeden dwa tysiące trzynaście Kariera i dzisiaj jedziemy Grand Prix Anglii na torze w Brands Hatch. Yy, podziękowania oczywiście dla Roby za tą nazwę oczywiście, bo w sumie dobrym pomysłem jest, jeżeli jest to samo powiedzmy państwo, tak jak na przykład Wielka Brytania, czy wcześniej Hiszpania, czyli Jerez, no to lepiej danego regionu. Znaczy tutaj Roba wpadł fajny na fajnie, żeby dać e, Anglię. Bo w sumie następne tor, jakich będziemy mieli, to tak, to będzie Austria. E, następne Grand Prix chyba raczej nazwę Grand Prix Soczi. Wiadomo dlaczego. E, w ogóle sprawdziłem i mi Turcja działa, więc pojedziemy Turcja na pewno, więc y, dobra wiadomość. I Grand Prix no, Europy na torze w Walencji. I tutaj będzie Grand Prix Europy tak jak normalnie było. Bo też była propozycja od Roby, żeby Grand Prix Europy, ale prawdziwe Grand Prix Europy to było właśnie na Walencji, więc y, chcieliśmy, żeby było, no jakby to powiedzieć, aktualne po prostu. Dobra, tu jedziemy dziewiętnaście okrążeń. Y, jak na taki tor, to trochę krótko. No, no tak może z dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa okrążeń przynajmniej. Bo to o, ten tor głównie jedziemy w, w mniej, no może nie mniej niż minuta, ale minuta jeden, minuta dwa, trzy, coś takiego. Co to jest? A, i oczywiście możecie pisać w komentarzach jakieś, nie wiem, tematy do rozmów, jakieś pytania oczywiście. Bo na pewno będzie o czym rozmawiać, oczywiście omówimy sobie e, no trochę MotoGP, bo aktualnie no, dziś, e, w niedzielę się zakończyło. Ma, Jorge Martin został mistrzem, wreszcie, gratulacje. Zabrał ze sobą do Aprilii numerek jeden. Temu, temu siłemu dziadowi, można powiedzieć, że pokazał faka, opluł ich i bardzo dobrze zrobił Jorge Martin. Ale mam nadzieję, że w Aprilii pójdzie mu jeszcze lepiej. No i w sumie, no chyba i tyle. Dobra, my lecimy. Oczywiście, jeżeli wam film się spodoba, łapka w górę, komentarz, dajcie subskrypcję oczywiście, suba i udostępnijcie film znajomym. A, i sobie teraz przypomniałem, że dlaczego jesteśmy na dziesiątym miejscu. Rozbiliśmy się kwalifikacja w Q trzy dokładnie, więc yy, tyle. Ogólnie dobrze nam idzie na tym torze. Trochę się rozgadałem o innych rzeczach, a zapomniałem powiedzieć, że no ogólnie to fajnie się jeździ na tym Brands Hatch, naprawdę, jak na dwa tysiące trzynasty tymi bolidami to zarąbiście się jeździ. Po prostu mm, płynie się po tym torze tak naprawdę. Jest taki smooth po prostu.
Rosberg z pole position, Felipe z czwartego, a my na dziesiątym, jako oczywiście juniorski, tylko że pod y, Fernando Alonso, ale wiadomo dlaczego. Dobra. Zapala się pięć czerwonych świateł. I lights out and away we go. Najlepiej obrać najlepszą linię, ale no niestety Hülkenberg już nam przyblokował. Oj, oj, poleciały skrzydła. Uj, tam ktoś z McLarena chyba. Button, Button poleciał niestety.
Uszkodziłeś przednie skrzydło. To nic poważnego, więc nie zjeżdżaj.
Ale chyba jedzie dalej Feli, y, ten Jenson. Bardzo dobry start w naszym wykonaniu, pomimo tam lekkiego, lekkiego tam kontaktu i straty skrzydła mamy P pięć i no teraz też był kontakt z Webberem. Dobry start, dobry start, tylko chodzi o to, żeby zewnętrzną obrać linię, a nie wewnętrzną. Bo wiedziałem, że w nas będą wjeżdżać. No ale dobra, nieźle. No i sobie zobaczcie proszę, jak tu się pięknie po tym torze jedzie. O. Może bez przesady. Oba Red Bulle za nami. W sumie nasz aktualny rywal do tytułu, czyli Sebastian Vettel, jest na siódmym miejscu, a my na piątym miejscu, za nami nasz teammate. Rosberg prowadzi, czyli nie stracił nic na starcie zbytnio. W ogóle tutaj do dohamowania strasznie dużo zyskujemy. W ogóle jak robiłem czasy, to pierwszy sektor chyba mieliśmy mocarny. Potrafiliśmy mieć o dwie sekundy lepsze niż boty. Felipe, ba, e, swap position. Choć z jednej strony nie, nie bądźmy tym Ferrari z dwa tysiące drugiego, gdzie dosłownie bez sensu oddali yy, zwycięstwo, znaczy może nie, że musiał Barrichello oddać oddać zwycięstwo Schumacherowi, gdzie ile może kilka wyścigów później zapewnił sobie mistrzostwo, gdzie te oddawanie prowadzenia było niepotrzebne. To było Grand Prix Austrii dwa tysiące dwa jak coś. No i w piękny stylu wyprzedziliśmy w ogóle Felipe Massę. Z tego wszystkiego się rozgadałem. Też z drugiej strony dobrze, że startujemy w sumie, startowaliśmy z dziesiątego miejsca, a nie na przykład z pole position albo z trzeciego lub czwartego miejsca, bo przynajmniej będziemy mieli fajną, yy, faj...
Powinniśmy rozważyć zmianę mieszanki paliwowej
Jasne. W ogóle przynajmniej mamy frajdę z, z przebijania się. Dobra, e, zacznijmy od tego, że no Jorge Martin wiadomo został mistrzem świata. Choć mógł e, sobie zapewnić e, podczas sprintu, no ale tam dojechał. Ja ciebie ciągle zapominam, żeby tutaj hamować, bo nie wiem, nie pokazuję, żeby tu hamować. No ale pewnie Adrian by tam by nie hamował. Adrian to by w ogóle pewnie tylko by gaz puścił. Bo tam w sprincie chyba zajął P dwa lub P trzy. Nie, P dwa zajął, bo Bagnaia wygrał główny wyścig, też wygrał. Ale główny wyścigu tam wiadomo mógł... Wystarczyło mu nawet spokojnie, jak dojdzie na P dwa lub na P trzy. I tak naprawdę mu się udało. Dojechał na P trzy. Wygrał Bagnaia, drugi był Marquez, który odchodzi właśnie do Ducati. No i trzeci był Bagnaia, tfu, Mar- Jorge Martin. I to mu wystarczyło, żeby zapewnić mistrzostwo z jedenastoma punktami przewagi nad drugim Pecco Bagnaią. Ja się cieszę bardzo z tego, że wreszcie Jorge zdobył ten tytuł, bo, bo jeżeli główne Ducati, fabryczne Ducati o totalnie opluwa Jorge Martina, perełkę tak naprawdę, i wolał Marqueza, no to nie dziwię się, że Jorge powiedział dość i po prostu i po prostu odszedł do Aprilii, gdzie wiadomo, będzie trochę inaczej. To nie będzie to samo, ale no. W ogóle przejdzieliśmy Raikkonena. Tam lekki kontakt był, ale kto by się tym przejmował. Ogólnie tak więcej o MotoGP będzie w materiale u Adwe. Adwe, co ty gadasz? Bo pisałem akurat dzisiaj do Adwe, znaczy w momencie, kiedy to nagrywam, to jest wtorek. No to dzisiaj do niego pisałem, ale najpierw jak powiedział, że ch- najpierw chcę nagrać em, kolejny odcinek Adwe i Junior grają w i dopiero potem film u Adwe.
Bardzo blisko, bardzo blisko. W ogóle do tego T jeden to strasznie boty zwalniają. Znaczy są bardzo strasznie wolne. T D T dwa też. Ogólnie cały ten pierwszy sektor to w ogóle boty mają straszne problemy. Dopiero jak już mamy ten drugi sektor i trzeci, to już są jakby trochę boty szybsze. Znaczy, może trochę przesadziłem, w drugim sektorze jesteśmy jeszcze szybsi, ale w trzecim sektorze już boty nam jakby odskakują letko. Sorry Hamilton, biznes to biznes. Znaczy wyścig to wyścig. Tak, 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 Lewis, pchaj się, pchaj się, kurwa. Ty nie jesteś Verstappenem i nie nurkujesz. Dobra, my akurat będziemy za chwilę zjeżdżać do pit stopu. Ale to szybko zleciały. Tak byśmy mieli jechać. Oj, oj, oj. No widać, że trochę opony są zużyte. A bardziej uszkodzone skrzydło ma na to wpływ też. W sumie. Dobra, my zjeżdżamy. No właśnie, trochę ten dziwny zjazd jest. Najgorzej ma Red Bull właśnie. Dobra, szybko, panowie, szybko, pit, szybki pit stop i lecimy. No niestety, Vettel nas wyprzedził. A bo... O matko, jeszcze Raikkonen przy okazji nas y, wyprzedził. No dobra, mówi się trudno. Ujujujujujujuj. Tam skrzydło leżało jeszcze. Dwóch odpadło. I chyba Vergne jest przed nami. Może i dobrze, trochę nas przy, tam przyblokuje Vettela i Raikkonena i powiesz... Tylko tam Rosberga niestety nie przyblokował. No dobra. Dobra, czekaj, dane wyścigu, to tam odpadł w ogóle. O! No proszę. Webber i Massa odpadli. Szkoda. Jeszcze szkoda Massa właśnie, bo walczymy o konstruktorkę, więc przydałby się. E, Bottas i Button na, na szarym końcu niestety.
Czyli można powiedzieć, że były i aktualny były kierowca Williamsa. I tutaj tak z ciekawszych rzeczy? Aha, Esteban Gutierrez jest na trzecim miejscu. Ciekawe. A nie, Vergne jest za nami, a przed nami jest Ricciardo. No, bo mignęło mi z tym Verniem. Dobra, to jedziemy. Ujojojojojojoj. Nie minęło nawet chwila, ale patrzcie na to. Nie wiem, co tam się stało, ale wypchnęli Ricciardo. I jeszcze Vettel chyba ucierpiał. No, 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 brawo Sebastian. Swojego byłe, przyszłego byłego teammate'a wypchnąłeś. I Grosjean chyba też ucierpiał. No, ciekawe, ciekawe. No dobra, powinniśmy już w tym momencie Vettela wyprzedzić. Letki kontakt kołami. Ale dobra, tak samo było z Webberem. Nie, z Hamiltonem też było. Webberem dobrze mówiłem, bo też z Webberem był kontakt kołami. Tak samo z Hamiltonem. I teraz z Sebastianem Vettelem. I w ogóle, sorry, jeżeli zauważycie różnicę w głosie, ale lekko przeziębiony jestem. Katar, kaszel ogólnie. Wrak człowieka. Dobra, znowu teraz Raikkonen. Ale w ogóle bardzo dobrze nam robotę robi Esteban Gutierrez. Tylko szkoda, że pewnie tam Hamilton zdążył uciec, bo chyba musiał zjechać do, no, musiał zjechać do pit stopu. Niemożliwe, żeby tak nagle jeszcze siedział jeszcze. No ale w ogóle, jak zobaczycie tam e, w prawym albo lewym dolnym rogu, zobaczycie, ile mam paliwa. W ogóle jadę na standardowej i strasznie paliwo oszczędziliśmy. I teraz będziemy się za Rosberga zabierać.
No, Esteban Gutierrez zjechał. Teraz przed nami Nico Rosberg. O! Awarię D R S-u mamy. Albo w ogóle, a no tak. Ja jestem debilem, ja pierdolę, zapomniałem, że tu nie ma strefy D R S-u. A ja się zastanawiałem, czemu mam X na D R S-ie. No, to Hamilton niestety zjechał. Szkoda. Dopiero dwunaste okrążenie, masakra. Oho, oho. Aj, blisko było. Byśmy Rosberga ładnie wyprzedzili. Może teraz? Pięknie, wyczekane i mamy to. No ale Hamilton niestety nam uciekł już daleko. Daleko, daleko stąd. Ciężko będzie, w szczególności, że tu szybko okrążenie leci. Mo- Minuta dwa, minuta trzy. I no, zanim my Hamiltona dogonimy, to już będzie po wyścigu. Dzięki Bottas, dzięki, naprawdę bardzo ładnie przyblokowałeś mnie. Kurde mać, Bottas musiał nas przyblokować, a my tam ładnie teraz uzyskaliśmy do Hamiltona. Oj, zeszliśmy. Poniżej jed-, minuty dwóch. Więc ładnie, gonimy Hamiltona. dwa i sześć. Próbujemy.
Hu, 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 teraz to ładnie zdublowaliśmy Van den Garde. Bałem się, że w niego wjedziemy. Ale dobra, udało się jakoś go wyprzedzić bez jakiejś takiej większej straty. I zdążyliśmy w ogóle Hamiltona dogonić. Ja pierdzielę. I już mamy fastest lapa, więc y, ostatnie okrążenie, fastest lapa mieliśmy. Może teraz spróbujemy. Tylko żeby nas tam nie przyblokowali też. Jest! Mamy to! Jenson.
To było mocne uderzenie. Daj znać, czy dobrze się czujesz.
Ja pierdolę. Nie, błagam, powiedzcie, że... Ty co? Nie mogę? Wy gad- nie gadajcie. Ja pierdolę, dosłownie przed zakrętem nas tak zdup... No matko. Nie, naprawdę nie mogę. Ja pierdolę. Maldonado, ty skurwysynu jebany. No, ale i tak jakby ukończyliśmy na dwunastym miejscu. To jest hit. Ukończyliśmy wyścig na dwunastym miejscu, ale odpadliśmy. No tak, sobie Maldonado jeszcze odpadł. Bo reszta została zdublowana, ale czekaj, ja nie rozumiem czegoś. Bo Van der Garde zdublowaliśmy, Buttona zdublowaliśmy. Ale nie przypominam sobie, żebym zdublował Bianchiego, Sutila i Pika. Coś tu się spierdoliło. No ale poza tym, no Hamilton wygrał, Rosberg drugi, szkoda. Oj, naprawdę szkoda, naprawdę szkoda tego wyścigu, bo mieliśmy kozackie tempo. Naprawdę to było super nieziemskie tempo. A, szkoda gadać. Szkoda. Ogólnie zero punktów dla Ferrari, świetnie.
O kurwa mać. Dobra. Coś co ja muszę oczywiście widzowie zobaczyć. Nie, klasyczne tory już tyle. I teraz jedziemy, no w sumie Austria, to tu pojedziemy normalnie. Austrię, Soczi, tu będzie Soczi. Turcja to będzie Turcja. No i tutaj będzie po prostu Grand Prix Europy. Ale Niemcy. Ja nie rozumiem, dlaczego mi Hockenheim nie chce mi odpalić właśnie. I nie wiem, albo coś jest z plikami nie tak, albo po prostu nie wiem, coś źle y, w pliki wgrałem. Choć to wątpię. Wątpię to właśnie. Dobra. Mówi się trudno. Dziękuję oczywiście za obecność. Widzimy się oczywiście za tydzień. Trzymajcie się oczywiście, zdrowia, uważajcie na siebie. No i na razie.